Cześć, witam Cię w kursie RODO w gabinecie. Ja nazywam się Sylwia Templin-Świtała i poprowadzę Cię przez poszczególne wymogi RODO w Twoim gabinecie lub poradni. Ten kurs przygotowałam z myślą o właścicielach gabinetów medycznych, kosmetycznych, psychologicznych i fizjoterapeutycznych i wszędzie tam, gdzie przetwarzane są dane osobowe o stanie zdrowia Twojego pacjenta lub klienta. Treści oraz wzory do pobrania w kursie pomogą Ci dostosować zarówno jednoosobowy gabinet, jak i gabinety zatrudniające pracowników działające na małą skalę. W tej lekcji znajdziesz do pobrania również checklistę, która pomoże Ci przejść przez wszystkie wymogi. Dzięki niej będziesz na bieżąco śledzić swoje postępy, będziesz wiedzieć, co jeszcze zostało Ci do zrealizowania, a co masz już za sobą. Na checkliście znajdziesz także informacje, w której lekcji, w którym module do pobrania są konkretne dokumenty. Ja jednak rekomenduję, aby przechodzić cały kurs krok po kroku przez poszczególne lekcje, ponieważ one ułożone są w taki sposób, aby poprowadzić Cię od ogółu do szczegółu. Dzięki temu niczego nie pominiesz i będziesz wiedzieć, że spełniasz wszystkie wymogi w Twoim gabinecie. W module pierwszym przygotowałam dla Ciebie informacje na temat tak zwanych obowiązków informacyjnych, czyli informacji dla pacjenta, klienta oraz na temat zgody. Moduł drugi w całości poświęcony jest stronie internetowej. Jeśli posiadasz lub zamierzasz posiadać swoją stronę internetową lub fanpage w mediach społecznościowych, to ta lekcja jest dla Ciebie. Moduł trzeci poświęciłam z kolei dokumentom wewnętrznym, które są niezbędne dla gabinetów jednoosobowych, jak i tych nieco większych. Czyli znajdziesz tam wszystkie dokumenty na cele kontroli Urzędu Ochrony Danych Osobowych, jak rejestry, procedury, instrukcje i analizę ryzyka. Moduł czwarty dedykowany jest tym osobom, które zatrudniają lub zamierzają zatrudniać pracowników w swoich gabinetach. To w tym module znajdziesz wszystkie niezbędne informacje RODO dla kandydata do pracy, dla pracownika oraz informacje na temat upoważnień i oświadczeń o zachowaniu poufności. Jeśli będziesz mieć jakiekolwiek pytania, to pamiętaj, że w ciągu dwunastu miesięcy od zakupu możesz także korzystać z konsultacji online. Konsultacje online są dostępne na platformie, formularz jest kontaktowy, zakładka kontakt i dzięki temu możesz szybko skontaktować się ze mną, zadać swoje pytanie. Odpowiadam maksymalnie w ciągu trzech dni roboczych. W ciągu dwunastu miesięcy od zakupu możesz także spokojnie przerabiać wszystkie lekcje oraz korzystać z wzorów, które są do pobrania na platformie. W razie pytań zapraszam Cię do kontaktu. Życzę Ci powodzenia we wdrożeniu RODO w Twoim gabinecie. Pamiętaj, że równie ważne jest Twoje zaangażowanie. Nie wystarczy tylko oglądać lekcje i pobierać wzory, musisz także wykorzystać tą wiedzę w praktyce.